Witamy wszystkich na uroczystej akademii z okazji Święta Narodowego 224. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Przypomnijmy, jakie święta wkrótce przed nami. 1 maja, Święto Pracy, obchodzono od 1889 roku. W ten sposób upamiętniono wydarzenia ze strajku w Chicago na rzecz wprowadzenia 8-godzinnego dnia pracy.
2 maja, Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, obchodzono od 2004 roku. Jednocześnie 2 maja jest Dniem Polonii i Polaków za granicą. Przypomnijmy, barwy flagi są odwzorowaniem kolorystyki godła państwowego. Kolor biały reprezentuje białego orła, a z wartości duchowych czystość. Kolor czerwony jest symbolem ognia, odwagi i waleczności.
3 maja, Narodowe Święto, rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Oto jest życia mała garść. Pochyl się nad nią, oceń, patrz. Czy jest tak, jak człowiek chciał? Czy ktoś inny z niej do syta brał? Czy ktoś inny z niej do syta radość brał? Oto jest wspomnień mała garść. Zapytaj, ile jesteś wart. Niech prowadzą miejsca te, gdzie ci dobrze było i gdzie źle. Niech prowadzą ciebie teraz miejsca te. Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych musisz pukać drzwi. Wiesz, jak smakuje gorzki chleb i zwykła ludzka łza. Żyć, przecież to nie żaden wstyd. Tak powie ten, kto ciebie zna. Twojego życia mała garść.
Sen, co się spełnić miał, twój sen, ta życia garść, twój sen i ta życia garść.
Wielka ma nastąpić zmiana. Wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy zjednoczą się w pracy. Szlachta, mieszczanie, wieśniacy. Wszyscy siądą do społu, jakby do jednego stołu. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce służyć winni szczerze.
3 maja 1791 roku wszyscy w Warszawie czekali na decyzję Sejmu, który miał uchwalić konstytucję. Od miesięcy już Warszawa żyła wiadomościami przenikającymi z Zamku Królewskiego, gdzie obradował Sejm. Rankiem 3 maja 1791 roku miarowe kroki marszującego w stronę zamku wojska budziły mieszkańców stolicy. Wszyscy w Warszawie czekali na decyzję Sejmu, który miał uchwalić konstytucję. Z każdą godziną gęstniał tłum wokół zamku, podniosły moment uchwalenia ustawy mającej podtrzymać chylącą się ku upadkowi ojczyznę miał miejsce w obszernej i pięknej sali zamku.
W imieniu króla przedstawiam wam postanowienia obrad Sejmu Czteroletniego. Całej szlachcie równe prawa nadajemy. Lud rolniczy, który ojczyznę karmi, pod opiekę prawa i rządu przyjmujemy. W Sejmie prawo ustanawiać będą posłowie i senatorowie. Szczęście narodu od praw sprawiedliwych zależy. Przyszłych królów Polski szlachta sama wybierać będzie. Król ojcem i głową narodu być powinien. Wojsko wierne narodowi strzec powinno granic Polski i jej spokoju. Liberum veto na zawsze znosimy, a wszystkie decyzje większością głosów podejmujemy.
Witaj, Majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Czcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisną, tuśność w ręku króla A w ten 3 maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki kołłątaj. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki kołłątaj.
W imię Boga, w Trójcy Świętej jednego, ja, Stanisław August Poniatowski, z woli narodu król Polski i wielki książę litewski, wraz z Stanami Skonfederowanymi, naród Polski reprezentującymi, uznając, iż los nas wszystkich od ugruntowania Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawione rządu naszego wady, a chcąc korzystać z pory, w jakiej Europa się znajduje, i z tej chwili, która nas samych sobie wróciła, wolni od hańbiącej obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę za świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
Tam w Łazienkach jest ruina, w której Polak pamięć chowa. Tam za czasów Konstantyna szpieg na nasze łzy czatował. I gdy nadszedł 3 maj, kajdanami brzęczał kraj. I gdy nadszedł 3 maj, kajdanami brzęczał kraj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dumni mordercy. Błysnął znowu 3 maj i już wolny błogi kraj. Błysnął znowu 3 maj i już wolny błogi kraj.
Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgromadzonego z narodem króla fetowali, gdy przy tańcu śpiewano: Wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany.
Rzucajmy kwiaty po drodze, tędy przechodzić mają szczęścia narodu wodze, co nowy rząd składają. Weźmy weselne szaty, dzień to kraju święcony, jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony.
Miasta, wioski szczęśliwe, wstawajcie, słońce wschodzi, niebo wdało się tkliwe i ludzi z ludźmi godzi. Odzyskaliśmy straty, bliźni nasz znaleziony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony.
Prace Sejmu Czteroletniego uwieczniło uchwalenie nowej konstytucji w dniu 3 maja 1791 roku. Choć połowiczna w kwestiach społecznych stanowiła poważny krok naprzód w dziele reformy państwa. Wiele jej postanowień znoszących wolne elekcje, konfederacje, rokosze i liberum veto było zdecydowanie postępowych. Reformy Sejmu i konstytucja miały na celu wzmocnienie wewnętrzne kraju, przywrócenie jego dawnej świetności. Głównymi autorami ustawy rządowej, bo taką nazwę nadano Konstytucji 3 maja, byli Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i Hugo Kołłątaj.
Późno już otwiera się noc, sen podchodzi do drzwi, na palcach jak kot. Nadchodzi czas ucieczki na aut, gdy kolejny mój dzień wspomnieniem się stał. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Łagodny mrok zasłania mi twarz, jakby przeczuł, że chcę być z tobą chociaż raz. Nie skarżę się, że mam to, co mam, że przegrałem coś znów i jestem tu sam. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Miliony gwiazd do snu tulą cię, swe promienie ci ślą, więc chciej przyjąć je. Miniony dzień z uszu nieba wrót, niech popłynie melodia z księżycowych nut. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?
Pragnę serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w wprowadzenie nas w radosny nastrój świętowania. Przed nami, tak jak tutaj wasi koledzy pięknie zauważyli, 3 dni świąteczne. 3 dni ważne dla naszego narodu, a spośród nich najważniejszy jest dzień 3 maja, Dzień Dumy Narodowej. Życzę Wam wszystkim Aby te wartości, te informacje, które dzisiaj zostały przekazane podczas naszego wspólnego spotkania, skłoniły Was do refleksji, a na najbliższe dni życzę Wam nie tylko radości z tego wspólnego, ważnego dla całego narodu świętowania, ale również radości z pięknej pogody. Wszystkiego dobrego. Raz jeszcze dziękuję wspaniałej młodzieży, nauczycielom za przygotowanie tego wspólnego historycznego spotkania. Dziękuję.